Nazywam się Mariusz Adamczak i jestem pianistą. Ukończyłem szkołę średnią w Warszawie u pani profesor Gabrieli Weiss, a studia w Krakowie u pani profesor Ewy Bukojemskiej. Od zeszłego roku prowadzę klasę fortepianu również tutaj w szkole muzycznej, w artystycznej szkole w Mińsku. No i w zasadzie to by było na tyle. Oprócz uczenia zajmuję się również koncertowaniem, a w zasadzie powinienem powiedzieć na odwrót, że bardziej koncertowaniem, a dopiero potem uczeniem. W kraju, za granicą, na festiwalach. Koncerty w kraju i za granicą, jako solista, z orkiestrami wszelkiego rodzaju, symfonicznymi, kameralnymi, z kwartetami, kwintetami. Festiwale chopinowskie w Gaming, w Gandawie, festiwal chopinowski w Valdemosie na Majorce. Wyjątkowy koncert, jaki pamiętam, to był koncert Brahmsa, drugi fortepianowy z orkiestrą w Taszkencie. No i w zasadzie, no co, no, niesamowite przeżycie, jeżeli chodzi o estradę i o kontakt z publicznością. Całą radość z koncertu można wyciągnąć dopiero wtedy, kiedy ma się w tysiące, jak nie setki tysięcy godzin w palcach. Szykując się do jakiegoś wydarzenia, no jest to minimum 6 godzin spędzonych przy instrumencie. Muzyka Chopina jest najbliższa mojemu sercu. A wszystkie cechy, które mam w sobie, tak przynajmniej mi się zdaje, są również odzwierciedlone w tej muzyce, stąd bardzo dobrze ją rozumiem i uwielbiam z nią występować.
W zasadzie, będąc pianistą z Polski, wszędzie gdzie się jedzie za granicę, to zawsze proszą o to, żeby grać Chopina. Tak więc nigdy nie, oprócz tego, że kocha się tą muzykę, to jakoś nigdy nie pozwalają, żeby grać <laughs> coś innego i zawsze o to trzeba walczyć, żeby do tego Chopina dołożyć jeszcze innych kompozytorów. Tak, Chopin jest na pewno ambasadorem naszego kraju na cały świat, a jego muzyka jest zrozumiała w każdym zakątku świata. Tak więc tutaj nie ma znaczenia, czy się gra w Polsce, czy się gra za granicą. Wszędzie jest kochany, uwielbiany. Plany na przyszłość w zasadzie jasne i konkretne. Estrada. Fantastyczna atmosfera, super instrument, mój ukochany kompozytor. Nic więcej do szczęścia nie potrzeba, grało się fantastycznie.